Dzień dobry, salam alaikum, moi drodzy, witam was na moim kanale po raz, po raz kolejny. I dziś będzie taki filmik z mojego wyjścia do y, koleżanek. Y, zawsze w domu nagrywam, a tutaj tak jedna część w domu, a reszta tam jak się spotkałam z nimi. Ale na początku to muszę <laughs> chwilę pogadać, żebyście tak wszystko zrozumieli. To ten filmik, który widzieliście na początku, to było filmik z domu mojej koleżanki Moniki. I my poznałyśmy się tak, że ona do mnie napisała na Facebooku w tamtym roku i pytała, czy chciałabym się z nią spotkać. Ja powiedziałam, że tak. No i ona powiedziała, że przyjadą z mężem i z dziećmi do Turcji. Ale ja wtedy byłam w Polsce i takiej nie powiedziałam do końca, czy się spotkamy, czy nie. Powiedziałam, że może, no bo ja nie wiedziałam, kiedy wrócę do Turcji. Ale że wróciłam w połowie stycznia, no to się z nią spotkałam w lutym i wtedy nagraliśmy ten krótki filmik, ale ja go wam nie pokazywałam, dlatego że ja jej nie znałam tak za bardzo wtedy. No i tak wiecie, głupio trochę, jak się idzie z kimś poznać, idziecie do kogoś do domu, nagrywacie, a potem wrzucacie to do internetu, to tak nie bardzo. I dlatego wam teraz to pokazuję, że już minął rok i my dalej jesteśmy yy, koleżankami, takim psiapsi właściwie. <laughs> Zaprzyjaźniłyśmy się i dlatego wam to pokazuję. I oni znowu przyjechali też w tym roku, ta Monika z rodziną, i spotkaliśmy się, była u nas w domu w środę. Yy, spędziliśmy fajny czas, też jej mamę poznałam, bo ona też przyjechała. No i Monika do mnie zadzwoniła w piątek, czy ja bym chciała z nią pojechać do um, i drugiej Moniki, <laughs> kanału Ankara moimi oczami. Pewnie ją znacie też, bo ona nagrywała filmiki i też ja z nią nagrywałam, też czasami się spotykałyśmy i mamy ze sobą kontakt telefoniczny, bo niestety się rzadko spotykamy, bo ona ma daleko do mnie.
A my nie mamy samochodu. No i ale była okazja, żebym do niej pojechała, bo ta tamta Monika, która mieszka w Polsce, yy, na, zabrała mnie i Mika i żeśmy wieczorem do niej pojechali, do Moniki z kanału Ankara moimi oczami. I teraz ten filmik, który zobaczycie na końcu, to będzie z domu Moniki. Ja się bardzo cieszę, że, że się z nią spotkałam, bo dawno się nie widziałyśmy. I ja wiedziałam, że ona ma świnki morskie. Ja chciałam te świnki pogłaskać, bo ja bardzo lubię zwierzęta. No i jej pieska kiedyś. Ona kiedyś do mnie, Monika, przyjechała ze swoim pieskiem. Ja go trochę odkuczałam. Chciałam zobaczyć, jak on piszczy i pociągnęłam go za ucho kiedyś. A ten, ten Shirę, tą malutką, fajna ona jest. Taki, takiego pieska mogłabym mieć. No i Miko też bardzo ładnie się bawił z córką tej Moniki, która mieszka w Polsce. <laughs> Elif. Jak u nas byli, to się też Miko fajnie bawił z nią. Na zjeżdżalni sobie zjeżdżali. No i tutaj jak byliśmy u Moniki, to też się bawili z psami i razem. Taka była jedna tylko taka sytuacja, gdzie się pokłócili trochę, bo Miko zabrał jej butelkę i, i pił. Ona chciała odzyskać, to on jeszcze więcej pił i tam się trochę popłakali. Ale tak, no to było między nimi bardzo dobrze i no tylko taką niespodziankę mieliśmy, jak wracaliśmy do domu, bo Miko ma chorobę lokomocyjną, że troszkę zwymiotował, ale tak to, tak to było naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze nam się uda spotkać. I teraz na końcu będzie ten filmik, który tam nagraliśmy u Moniki z kanału Ankara moimi oczami. No więc ta Monika, która mieszka w Polsce, była moją kamerzystką <laughs> I, ja, i ona nagrywała swoim telefonem. Ona mówiła, że bardzo nie umie nagrywać, pierwszy raz nagrywała, więc myślę, że następnym razem nagra więcej i nagra no, lepiej, ale chyba nie wiem, czy będziecie mieć jakieś zastrzeżenia do jej nagrywania. Na pewno nagrywała pierwszy raz. I ona też chciałam z nią nagrać jakąś część, ale ona nie za bardzo chciała, bo mówiła, że ona się wstydzi, nie wie co mówić. Więc może następnym razem się odważy. A teraz, moi drodzy, zapraszam do oglądania. Cześć, salamu alejkum, jesteśmy u Moniki, Ankara moimi oczami, z kanału Ankara moimi oczami. I jej świnki morskie. To jest Kuba.
Tak, to jest Kubuś. Znaleziony na ulicy.
To jest Max.
Maksiu.
To jest fajne, takie ma długie takie włosy długie. Monika, co u ciebie?
A w porządku. Ja się bardzo cieszę, że ty mnie w końcu odwiedziłaś.
No widzisz, w końcu się udało. Jakby nie Monika nie przyjechała, to pewnie by się nie udało.
No, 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 to przynajmniej tyle, no.
No.
Co tam jeszcze? A co u ciebie?
A mnie dobrze, Miko rośnie.
No.
Ten telefon mi przejął. <laughs> Ogląda bajki.
No to dobrze.
Fajne są, ja bym chciała taką świnkę mieć. Fajne są. Monika mi jedną oddaje.
Na pewno.
<laughs>
<laughs> Na pewno. Wiesz, ja jedną znalazłam sobie na ulicy. Wiesz?
No.
To ją ktoś sobie wyrzucił, a jedną dokupiłam, żeby ta nie była smutna, więc jak ci mogę oddać jedną?
To dwie musisz.
Muszę? <laughs> Dobrze, dwie. Oddam ci dwie. Jak tylko Ibrahim się zgodzi, to...
Ibrahim by mnie wygonił z tymi świnkami. O, Ibrahim nie zgadza się na żadne zwierzątko, żebym miała. To, to, to nie będzie nic z tego.
No nie. Przyjeżdżasz tutaj i masz pełno zwierząt.
No właśnie.
Jakie chcesz? Koty, psy, świnki morskie.
Tylko swojego kota musisz mi pokazać.
Nie, nie, nie pokażę ci kota. Przykro ci, bo on jest już stary i nie lubi ludzi.
Czemu? A pieska.
On się boi... Tak, pieska ci pokażę.
Ja będę, go, będę mu dokuczać.
O nie, to ci nie pokażę.
Gdzieś pociąg... Monika była u mnie, a pociągnęłam jej psa za ucho, bo chciałam, żeby zapiszczał. Szatan mnie podkusił, <laughs> żeby mu dokuczał.
No, Kuba.
Ale fajne są.
Dobrze, kończymy? Ja idę herbatkę ci nalać.
Dobrze.
No, dobra. To ja się żegnam.
Shira, Moniki piesek, ucieka mi! Muszę go trzymać. O Boże, mnie nie ugryzł, może lepiej go puszczę.
Nie, nie.
Idź sobie.
Şura gel. Şura gel kızım. Gel buraya.
Chodź tu. Herkul, Herkul, Herkules! Herkules!
Herkules, Herkules, gel, gel, gel.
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 Vlosta.
Gel.
Şey,
No.
On mnie nie ugryzie.
Elif gel yanıma. Korkma, bir şey yapmaz, gel yanıma. Elif. Elif gel yanıma. Elif. Getir bana. Getir.
Herkules, Shira! Bo przecież...
Getir.
Korkuyor mu?
Ver bana onu. Ver.
Ale Vlosta diye. Duyuyor gezen diye korkuyor.
Nie, nie, one nie mają włosów.
Cennet bu aşağı. Gel köpekler var orada. İn aşağı. Korkma kızım, bir şey yapmaz.
Herkules, Herkul.
Hadi.
Herkul. Herkul. Herkul.
Gel yanıma.
Ładny mały.
Ver bana onu.
Herkül.
Herkules!
Otur. Bu da. Çal.
Y, one są obydwa shih tzu, tylko że Herkules ma wadę genetyczną, bo jest za duży.
Elif gel te teyzene yaklaş.
To małe jest piękne.
Teyzene yaklaş böyle gel. Gel.
Nie? Malutkie, piękne, Kasia.
No.
Bu da çok güzel. Çok teş bakmış.
Evet. Bunu sahiplendik.
Herkul to jest, Herkul.
Herkes
Elif ostrożnie.
Sahiplendik.
Değil mi? Çok tatlıymış ya.
Ale on był adoptowany, bo już na sprzedaż się nie nadaje, bo one są F C
Evet. Öbürü kendi köpeğimizdi.
He.
I, normalnie na wystawę.
Bunu biliyorum çünkü görmüştüm daha önceden.
Evet.
Niko!
Bunu, bunu görmemiştim ama.
Sonra, sonra işte
Bu da güzelmiş, çok tatlıymış.
büyüklerden bir tanesini kaybettik ya.
Öyle mi?
Evet.
He.
Amstaf bir taneydi. Biri hastalandı ya.
Hı.